Łop, dzig. No co to może być?
<laughs> Można podpowiedzieć dział, czy nie?
Przemieniaj te literki. Nie ma, nie ma tutaj żadnych podpowiedzi.
Łe. Wiem, co to jest.
Co? Już wiesz od razu? Ten challenge.
Czemu to jest na czerwono?
A wcześniej były czarne, ale są też i czarne.
<gasps> O co chodzi?
No co? Zołza jakaś?
Zła.
Nie, nie zołza. Co to może być? Mogę się założyć na sto procent, że wy tego na pewno teraz nie odgadniecie, bo to jest tak trudne.
Zoiła? Zoiła.
No, ołdzgadbrz. Coż to może być?
A...
Ale nam się języki plączą już, słuchajcie, za chwilę sobie chyba połamiemy języki na tych literach.
Nie wiem, ej.
Tylko już tyle myślimy, zobacz, ułożyliśmy ran wagary, ale przecież to nie jest żaden produkt.
<laughs> A może biegnij na wagary, jakby run wagary.
A, biegnij na wagary! Do...
<laughs> Ułożyłam i chyba wiem.
<laughs> Raz, dwa, trzy. Już tak szybko?
Chwila.
No słuchaj.
Nie wiem, czy wiem, ale możliwe.
No nie, to jest niemożliwe. Widzowie, pomocy.
Brak połączenia z serwerem.
Hej, co się dzieje? Jakaś awaria.
<laughs>